To nie jest zła stylówka. To jest po prostu taka stylówka, w której chodzą wszyscy. Jeżeli tak lubisz, to jest całkowicie ok. Ale jeżeli chciałabyś dodać nawet takim stylówkom trochę więcej Twojego stylu, tego prawdziwego, autentycznego, takiego, w którym Ty będziesz czuła się wspaniale, możesz zmienić kilka rzeczy i wyglądać po swojemu, bo każdy ma styl, tylko nie każdy umie go wyrazić. Jak to zrobić? Pokażę Ci w następnej rolce, więc koniecznie obserwuj po więcej. To nie jest zła stylówka. To jest po prostu taka stylówka, w której chodzą wszyscy. Jeżeli tak lubisz, to jest całkowicie ok. Ale jeżeli chciałabyś dodać nawet takim stylówkom trochę więcej Twojego stylu, tego prawdziwego, autentycznego, takiego, w którym Ty będziesz czuła się wspaniale, możesz zmienić kilka rzeczy i wyglądać po swojemu, bo każdy ma styl, tylko nie każdy umie go wyrazić. Jak to zrobić? Pokażę Ci w następnej rolce, więc koniecznie obserwuj po więcej.